Liczoną, a to Kaisa pędzi, pędzi być może po medal, ale nie wiemy jakiego koloru. Zobaczymy, jak będzie na kolejnym punkcie pomiaru czasu. Ależ włączyła dopalanie.
Było 38 sekund straty do Soukalowej.
No jeszcze ma trochę czasu do tego punktu. No będzie trudno. Soukalowa moim zdaniem nie ma szans wygrać. A czy pokona Virolainen? O tym się przekonamy.
Pamiętaj, że on jest jeszcze przed tą ścianą, przed pokonaniem tej ściany. Tam jeśli pobiegnie rewelacyjnie, myślę, że jest w stanie bardzo dużo nadrobić. 25, było 38, już 13 urwała. A jest jeszcze przed najtrudniejszym momentem.
Niesamowicie biegnie. A to widzimy Kaisa Makarainen. Rozpędzona. Ależ doping na trasie dla Kajsy. I teraz zaraz zacznie się ta ściana, ten morderczy podbieg.
Nice.
Tam będzie punkt pomiaru czasu. Dużo tu zawodniczek. No, żeby nie przeszkodziły Kajsie, bo nie ma jak się przebić między nimi.
Ale no, przypomina mi totalnie Tore Berger. Ona też potrafiła wrzucić ten najwyższy bieg na ostatniej rundzie. To jest niesamowita umiejętność jednak. Zobacz, już tylko 5 sekund straty do Soukalowej.
Ale zobacz, jak ona się tu przebije przez te zawodniczki.
No ma problem, bo blokują ją, ale no biegnie fenomenalnie. Zobacz, miała 38 sekund straty do Soukalowej. Zostało 5 sekund. Pokazuje trener na palcach jednej ręki, <laughs> ile traci Makarainen.
Niewiarygodne. Dwie karne rundy.
No muszę powiedzieć, że ściskam teraz mocno kciuki za Finkę, żeby w końcu jej się udało na własnej ziemi, ku uciesze wielotysięcznej widowni.
No i wszyscy na stadionie o tym wiedzą, czują to, te ostatnie metry. I już za chwilę będzie finisz. Czy Kaisa Makarainen, czy Gabriela Soukalowa. Wszyscy tutaj trzymają kciuki za Kaisę Makarainen, ależ to by był powrót. Niewiarygodna ostatnia runda, tu wszyscy na trasie jej dopingują. Pewnie wszyscy jej krzyczą, ile zostało i widzimy, wbiega na stadion Kaisa Makarainen. Zostało jej jeszcze 30 sekund, aby zostać mistrzynią świata. Czy jej się to uda? Kaisa Makarainen pracuje niewiarygodnie.
Zadecydują sekundy.
Ale czy była w stanie na tak krótkim odcinku odrobić te 5 sekund?
No tu już
Zobaczmy, 15, 14, 13, 12 zostało, ostatnia prosta. 10 sekund, 9. Czy będzie mistrzynią? Już tylko 5 sekund zostało. Gdzie jest linia mety? Kaisa Makarainen przegrała minimalnie.
przegrała. Sekundę, 0,2, ale myślę, że i tak może być z siebie bardzo zadowolona. To, co zaprezentowała tutaj na tej ostatniej rundzie biegowej, to kosmos.
Sekunda 0,2. Gabriela Soukalowa może odetchnąć, bo nadal jest główną kandydatką do tytułu mistrzyni świata. Ta najgroźniejsza jej rywalka już jest na mecie, jest za nią.
Ale zobacz, jakie minimalne różnice w czołówce. Makarainen traci do Soukalowej sekundę i 0,2. Wierer jest trzecia, sekundę i 0,6 straty do Soukalowej, a więc no na tym najdłuższym dystansie 15 km decydują tak naprawdę.